Dzień dobry, moi drodzy, witam na kanale, którego nikt nie ogląda. Dzisiejszy komentarz chciałabym poświęcić sprawie do tej pory niewyjaśnionej trójki z Westminster w stanie Colorado. Zaginione osoby to 39-letni Paul Skiba, jego 9-letnia córka Sara Skiba oraz jego współpracownik i kolega Lorenzo Chivers, 37-letni. Zaginęli oni 7 lutego 1999 roku. No ale zanim przejdziemy do szczegółów, to parę słów o Paulu. Otóż Paul był rozwodnikiem. Jego była żona, Michelle Russell, utrzymywała z nim dobre relacje. Mieli córkę Sarę i co drugi weekend Paul ze swoją córką spędzał czas. Ale generalnie był związany w tym czasie, w którym zaginął, był związany z Teresą Donovan, z którą mieszkał u jego matki Sharon w Westminster właśnie. Generalnie ten związek z Teresą nie należał do udanych. Mężczyzna dosyć się żalił na Teresę i w zasadzie planował się z nią rozstać, a to dlatego, że Teresa, jak on to określił, była dość leniwa. Większość obowiązków zrzucała na jego matkę, a zajmowała się głównie leżeniem na kanapie bądź imprezowaniem z sąsiadem. Urodził im się syn. Tyle, że Paul nie był pewny w ogóle swojego ojcostwa. Planował w niedługim czasie potwierdzić bądź nie potwierdzić ojcostwa za pomocą badania DNA. No i generalnie w ogóle planował rozstać się z kobietą. No, z tych powodów, które już wymieniłam wcześniej. Jeżeli chodzi o zawodowe sprawy, to Paul był właścicielem firmy przeprowadzkowej. Firma nazywała się Tough Movers. Firma nie zatrudniała zbyt wielu pracowników, dysponowała dosłownie paroma furgonetkami. No i to tak wyglądało zawodowo, czyli reasumując, mieszkał wraz ze swoją matką Sharon oraz partnerką Teresą Donovan oraz był właścicielem i jednocześnie szefem firmy przeprowadzkowej Tough Movers. I generalnie rzecz biorąc, zaginęli oni 7 lutego. 7 lutego to był dzień, był weekend w ogóle i to był ten weekend, który Paul powinien spędzić ze swoją córką Sarą. No ale niestety wyszła taka sytuacja, że okazało się, że jeden z jego pracowników, który miał de facto przeprowadzić przeprowadzkę No, rozchorował się, no i chciał nie chciał, Paul wraz z innym pracownikiem, Lorenzo Chiversem, postanowili po prostu przejąć to zlecenie, krótko mówiąc. No, ale przecież jeszcze było spotkanie z Sarą, z córką. No, nie mógł go za bardzo odwołać, ponieważ jego była żona Michelle udała się w podróż, więc dziecko no, nie byłoby pod żadną opieką. W związku z tym Paul no, zdecydował się córkę zabrać ze sobą do pracy. To miał być po prostu kurs, który mieli po prostu wykonać i potem mieć czas dla siebie. No, ale z tego kursu nie wrócili. Po południu partnerka Paula, Teresa, zadzwoniła do jego matki z informacją, że mężczyzna nie wrócił nadal do domu. Okazało się, że ostatni raz całą trójkę widziano około godziny 18, no już po wykonaniu zlecenia w Morrison, bo generalnie zlecenie zostało wykonane. No, Teresa zadzwoniła na policję, gdy nastała już noc, a mężczyzny nadal w domu nie było, postanowiła zawiadomić policję. Zadzwoniła na policję, ale jak sama stwierdziła, nie została potraktowana poważnie. No, niedługo po niej na policję zadzwoniła również matka Paula, czyli Sharon, no, również zgłaszając, no, że mężczyzna nie wrócił do domu. A kolejną osobą, która również zadzwoniła na policję, była była żona Paula, Michelle, z kolei zgłosić, że córka nie wróciła do domu po spotkaniu ze swoim ojcem. No i policja niby przyjęła te zgłoszenia, ale generalnie nie podjęła żadnych działań. 8 lutego, czyli następnego dnia, do firmy przyjeżdża inny pracownik tej firmy, Jerry Bybee, który nie może się dostać na parking. Okazuje się, że w zamku, którym otwierało się bramę, żeby wejść na teren firmy, ktoś wymienił wkładkę. Mężczyzna musiał więc pokonać ogrodzenie, żeby w ogóle wejść na teren. Pierwsze, co zwróciło jego uwagę, oprócz obecności, oprócz w zasadzie nieobecności Paula oraz Lorenzo, była nietypowo zaparkowana furgonetka, którą mężczyźni przybyli, mieli to zlecenie przeprowadzać. Otóż furgonetka stała krzywo i w ogóle była ustawiona w dziwnym miejscu. Mężczyznę to zastanowiło dlatego, że Paul był bardzo pedantyczny i bardzo szczegółowy i nigdy w życiu nie zaparkowałby auta w ten sposób.
W związku z tymi obserwacjami, no i przede wszystkim z tym, że mężczyzn nie było w pracy, Jerry zadzwonił na policję, żeby to zgłosić. Policja przybyła na miejsce dopiero 11 lutego, czyli 3 dni po zgłoszeniu. I jak zeznaje Jerry, śledczy w zasadzie bardziej zniszczyli ewentualne ślady niż je zbadali. Na przykład kompletnie nie zwrócili uwagi na dużą kałużę oleju silnikowego, którą mężczyzna dostrzegł na terenie parkingu. Dodatkowo ta kałuża była przykryta jakąś tam kawałkiem sklejki, ale śledczy się tym w ogóle nie zainteresowali, mimo że Jerry informował ich, że tej kałuży nie było tam wcześniej. No, przyjechali, popatrzyli, pojechali. Koniec. Na tym koniec. W związku z tym matka Paula, Sharon, umawia się na terenie tej firmy, na tym parkingu z Richem Lesmeisterem i spotykają się tam 13 lutego. Sharon, Rich, który przyjechał na to spotkanie ze swoją żoną Carol. Rich był mechanikiem samochodowym i generalnie zajmował się wszystkimi samochodami firmy Tough Movers. Kiedy przyjechali, mężczyzna obejrzał tą furgonetkę, którą cała zaginiona trójka wykonywała to zlecenie i dostrzegł, że cały bok tej furgonetki, którą teraz widzimy, tego typu furgonetki, nosił liczne ślady po kulach. Na masce dostrzegł dość dużą, rozmazaną plamę krwi, a na przedniej szybie, czy za przednią szybą, znajdował się kawałek ludzkiego skalpu. No, po tych wszystkich spostrzeżeniach znów wezwano na miejsce policję. Policja przyjechała, no, zebrała te informacje, po czym zabrała tą furgonetkę ze sobą. Po jakimś czasie, niedługim zresztą, furgonetkę zwrócono rodzinie Paula. Szokujące było to, że wszystkie te ślady, które były, nadal tam były. Po prostu oddali to auto i z tą krwią, i z tym skalpem, i z tym wszystkim. Rodzina w związku z tym wysnuła taki wniosek, że oni w ogóle tego nie zbadali.
No więc matka Paula znów udaje się na policję. Tym razem po złożeniu przez nią tych wszystkich informacji, tych oświadczeń, sprawę wreszcie potraktowano nieco bardziej poważnie i do całego tego śledztwa włącza się CBI, czyli taki lokalny odpowiednik FBI, dokładnie Colorado Bureau of Investigation. I to CBI ponownie przeprowadza badania tej furgonetki. Używają do tego celu luminolu, który wykazuje ślady krwi na tyle pojazdu oraz bardzo dużą jej ilość, że tak powiem, w przestrzeni kabinowej samochodu. Po zbadaniu próbek DNA okazuje się, że ta krew jest mieszanką krwi Paula Skiby i jego córki. I biorąc pod uwagę, jaka ogromna ilość tej krwi znajdowała się w pojeździe, no natychmiastowo uznano ich dwoje za zmarłych. No, śledztwo ruszyło. 17 lutego znaleziono prywatne auto Lorenzo, które zaparkowane było w Westminster, a 10 dni później, czyli 27 lutego, znaleziono prywatne auto Paula, które zaparkowane było w Denver. Badanie obydwu tych pojazdów nie wniosło nic nowego do sprawy. Natomiast w marcu 1999 roku policja Thornton oraz CBI zorganizowało konferencję prasową, na której oficjalnie potwierdzono ich dowody, jakie zebrano, wystarczają do tego, żeby uznać, iż cała ta sprawa jest po prostu o znaczeniu kryminalnym, że zostało popełnione tam przestępstwo. No, oczywiście w związku z zintensyfikowaniem się całego tego śledztwa, no, pojawili się świadkowie. Świadkowie zeznali, że w nocy z 7 na 8 lutego, czyli w tym czasie, kiedy cała trójka zaginęła, słyszano na parkingu należącym do firmy Paula krzyki jakiejś kobiety oraz obserwowano, iż furgonetka siedmiokrotnie wyjeżdżała z tego parkingu i wracała. Do tego po bliższych oględzinach przeprowadzonych przez CBI głównie, dostrzeżono, że na jednej z furgonetek brakuje fragmentu stalowej rampy i śledczy sobie pomyśleli, że być może ten element posłużył do obciążenia ciał celem ich zatopienia. A cała ta hipoteza wzięła się też z tego, że kiedy badano furgonetkę, którą wtedy cała trójka podróżowała, na spodzie tego auta, na podwoziu, znaleziono duże fragmenty roślinności, która z reguły występuje w okolicach zbiorników wodnych. I wszystkie zbiorniki wodne, które znajdowały się w okolicy, zostały przeszukane za pomocą nurków, no ale niestety bez żadnych efektów. W międzyczasie partnerka Paula, Teresa Donovan, czyna batalię sądową przeciwko matce Paula, przeciwko Sharon. Otóż Teresa domaga się, aby w jej ręce przeszły wszystkie nieruchomości oraz firma Paula. Sharon się temu sprzeciwia. Sprzeciwia się z takich to powodów, że wiedziała o tym, że jej syn planował się rozstać z Teresą, że ten związek nie był udany i że z całą pewnością Paul nie chciałby, aby cały jego majątek trafił w ręce tej kobiety. I Sharon ostatecznie wygrywa tą sprawę. Sąd uznaje, że do czasu odnalezienia się tych osób bądź ich szczątków, w ogóle do końca całej tej sprawy, Sharon ma zarządzać tym całym majątkiem syna. No ale tym samym na celowniku policji znajduje się Teresa Donovan. Otóż okazuje się, że policja wpada na pomysł, że być może kobieta ma coś wspólnego z całą tą sprawą. No bo jakby nie patrzeć, no przecież miała motyw. Albo nawet nie jeden. Bo trzeba zwrócić uwagę na to, że pierwsze, kobieta być może wiedziała o tym, że Paul nie będzie chciał z nią być. Być może wiedziała o jego zamiarach wykonania testu na ojcostwo. Poza tym, no, był jakiś majątek, który, no, chętnie pewnie by zatrzymała, prawda? Więc tych motywów było ileś. Do tego kobieta nie przeszła badania na wariografię. No, ale nie znaleziono żadnych konkretnych dowodów, które mogłyby wskazywać na jakikolwiek jej udział w tej sprawie. I finalnie sprawa jest cold case'em, nie ma rozstrzygnięcia, nie odnaleziono tych osób, ani ich szczątków.
No i tyle. Tak? No i teraz czas na jakąś analizę, no bo sprawa jest dość ciekawa, ale no, pierwsze, na co warto zwrócić uwagę, to na naprawdę niebywałą wręcz, niebywałe wręcz zaniedbania, delikatnie mówiąc, ze strony policji, która no, w zasadzie kompletnie nie zbadała tego terenu ani tego auta. Przecież była tam jeden raz, drugi raz. Już pomijam, że się nie spieszono. Nie zbadano tej kałuży z oleju silnikowego. Nie zbadano sklejki, którą ktoś na tą kałużę położył. Nie zastanowiło śledczych, kto wymienił wkładkę w bramie. Nie dostrzegli ani plamy krwi na masce, ani fragmentu ludzkiego skalpu za szybą, ani dziur po kulach nie dostrzegli. Auto pojechało do badań, wróciło takie, jak pojechało. Nic nie zrobiono. Pytanie, czemu? I dopiero to CBI, prawda, ruszyło tą sprawę w jakikolwiek sposób. No, co prawda bez rezultatów, ale jednak coś tam się zadziało. Mnie na przykład zastanawia jedna rzecz. No bo o ile krew, która była wewnątrz pojazdu, należała do Paula i do Sary, no ale przecież pojechały tam trzy osoby, a nie dwie. Nie natknęłam się na informację, aby również znaleziono tam krew Lorenzo. To gdzie on był wtedy? Prawda? No bo w zasadzie w pojeździe nie było ani jednego śladu świadczącego o tym, że mężczyzna tam był. Gdyby padł ofiarą przestępstwa, no nie wiem, został zastrzelony, no to również jego krew by tam była. A nie ma takich informacji. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeżeli chodzi o Teresę. No miała motyw. Zastanawia mnie jej imprezowanie z sąsiadem. Nie wiem nic o sąsiedzie. Jak bliska była ich relacja. No ale jeżeli Paul podejrzewał, że dziecko niekoniecznie musi być jego, więc być może jej relacja z sąsiadem była bardzo zażyła. I teraz tak. No, Czy Teresa mogła zlecić komuś zlikwidowanie swojego partnera? No, teoretycznie oczywiście, że mogła. Ale mnie bardziej zastanawia Lorenzo. Dlatego, że mężczyzny, że nie ma żadnego śladu mężczyzny w tym aucie, w sensie krwawych śladów nie ma należących do niego. Czyli musiał być poza tym autem. Auto zostało ostrzelane. Takie kojarzy mi się, <laughs> wiecie, jak to w Ameryce, jak są gangi, występuje takie coś jak drive-by, prawda? Czyli ostrzelanie celu z jadącego samochodu, prawda? Samochód przejeżdża, następuje ostrzał i samochód jedzie dalej, prawda? Być może tego typu sytuacja zaistniała tam również. No ale jeżeli tak, to znów mamy zeznania świadków, którzy twierdzą, że jakieś ruchy były wykonywane w nocy na tym parkingu, czyli jak rozumiem, potencjalni sprawcy musieli przyjechać na teren tej firmy. Tam musieli coś zadziałać, prawda? No nie wiem, może pozbyć się po prostu tych ciał jakoś. I gdzie się ich pozbyli? Jeżeli to wszystko się rozgrywało w przeciągu jednej nocy, a tak się rozgrywało, ponieważ już następnego dnia rano auto stało zaparkowane na tym parkingu, już wkładka w bramie była wymieniona, prawda? Ciał już nie było w pojeździe. A skoro tak, czyli musieli wywieźć te ciała gdzieś w jakimś bardzo nie bardzo odległym obszarze je ukryć. No i przecież to musiał na tym terenie tej firmy musiał być ktoś, kto doskonale wiedział, jak się po niej poruszać. Wiedział, gdzie ma się udać. Dlaczego ta furgonetka wróciła z powrotem na ten teren w ogóle? No komu by to przyszło do głowy w tej sytuacji, prawda? No po co? Przecież mogli doprowadzić do zniknięcia całego pojazdu. Dlatego zastanawia mnie Lorenzo, który, żeby furgonetka wjechała na parking, trzeba było mieć klucz do bramy. On jako pracownik firmy musiał go mieć. Oczywiście teoretycznie Teresa też mogła mieć taki klucz. Mogła go choćby dorobić. Nie byłoby z tym problemu. Mieszkali razem.
Niekoniecznie osobiście musiałaby ją otworzyć, mogła dać ten dorobiony klucz komuś, komu zlecić mogła to przestępstwo, aczkolwiek mimo być może jej perfidii, to i tak bardziej zastanawia mnie Lorenzo, który ewidentnie wyparował, prawda? I żadnego śladu, przynajmniej na to, wskazującego na to, że poniósł śmierć, nie ma. Po prostu nie ma. Nie wiemy, jakie relacje między panami były. Być może wcale niekoniecznie jakieś super. Być może Lorenzo po prostu niekoniecznie pałał sympatią do Paula i może postanowił po prostu go zlikwidować. Może liczył też na jakieś profity w związku z tym. Trudno powiedzieć. Sprawa jest na pewno niewątpliwie ciekawa, chociaż nie wydaje mi się jakoś szczególnie trudna do rozwiązania i być może policja no, przez swoją opieszałość, no, być może policja też myślała o Lorenzo. No tyle, że mężczyzna zniknął, a go nie ma, więc <laughs> trudno go przesłuchać tym samym, prawda? No i cóż, będę na pewno prosiła was o komentarze tej sprawy, komentowanie tej sprawy jakoś, jak wy myślicie. Bardziej obstawialibyście Teresę, bardziej Lorenzo, a może żadnego z nich, może to zupełnie przypadkowa sprawa według was. No cóż, proszę o komentarze i do zobaczenia następnym razem, niedługim, mam nadzieję. Życzę wam miłego weekendu i pozdrawiam. Pa.